Siemanko, z tej strony ProRok i witam was w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Minecrafta na trybie Hardcore. W tym odcinku chciałbym się z wami przywitać i poinformować, że będę regularnie nagrywał filmiki i wstawiał je co jakiś czas z Minecrafta tak na początek. No i w tym odcinku co? Znajdziemy sobie miejsce na domek. Takie bardziej schronienie, ziemiankę, no bo domek to tak wiecie. Żeby przeżyć tylko, żeby nas głupi creeper nie zabił. <laughs> No to dobra, to znajdziemy sobie miejsce. No i właśnie, tak samo możecie mi pisać pod filmikiem w komentarzach, co byście chcieli, na przykład jaki domek robić, czy na jakimś drzewie, czy pod ziemią. Oczywiście komentujcie i możecie hejtować, ja to przyjmę do siebie, będę starał się poprawić swoje błędy, bo wiem, że ja dopiero zaczynam nagrywać i mogą być liczne błędy, ale no tak z czasem będzie ok. Tutaj może? Nie. Nie wchodzimy do jaskiń. Na razie nie. Jak już będę miał zbroję, te miecze, to wtedy wejdziemy sobie do jakiejś jaskini, bo tak to nie ma sensu. Zaraz mnie zabiją i będzie po grze. A wybudujemy się... Tam jest zima. Nie no, na drzewie to nie wiem. Wy musicie ocenić gdzie no. Ja się dostosuję, żeby wam się milej oglądało. O, tutaj sobie wybudujemy domek, tak przy wodzie. Ale... A, to tak cień pada, myślałem, że to jakiś bóg. No, coś jest z mapą, dobra, okej, nieważne. Wybudujemy się o tam. Tutaj sobie wykosimy to drzewko. Chociaż? Nie, tak, trzeba będzie to jednak wykosić. Zostawimy sobie jedno tam po lewej. I sobie zbudujemy coś, nie wiem co. Chyba na początek się pod ziemię zakopię, no bo nie starczy mi materiałów, ale poza kręceniem odcinka będę zbierał różne materiały do budowy, to zobaczymy, jak to wyjdzie. Może zbuduję domek, już nie będę wam pokazywał jak, ale zbuduję i w następnym odcinku pokażę, jak mi wyszedł. I wy ocenicie, czy ok, czy coś zmienić. Jeszcze sobie zabijemy trochę kurczaka, bo nie ma jedzenia.
Dobra, mamy jedzenie. Sobie zjemy. I tak, zrobię sobie tutaj crafting na początek. O, odblokowałem. O, właśnie. Jak widzicie, tutaj są takie osiągnięcia i ja będę starał się je wszystkie tutaj zdobyć. Czyli moim planem na zakończenie serii tak samo będzie dokończenie tego wszystkiego. Nie będzie tak, że któreś pominę. Tutaj musimy na przykład zejść głębiej, wymagamy diament, no to zdobędę wszystko. Tak, to tak, zaczynamy. Co? Mamy crafting i zrobimy sobie... A siekierki nie ma. Dobra, no to nie wiem. To zrobimy sobie, no kilof na przykład i ulepszymy. No i chyba się skończy, chociaż może i dalej. Dobra, zobaczymy, nieważne. To już czasem. I zrobimy sobie sikierki. Będzie jeden kilof i dwie sikierki. A, mało patyków. Dobra, to jeden. Ach, odwaliłem teraz. Zrobiłem dwa kilofy, a jedną sikierkę. To trudno, poprawimy się. Ale wyjdzie lepiej, bo będziemy mieć dwie sikierki. To jeszcze lepiej. Dobra. Wytniemy sobie to drzewo. Gdzie ono jest? Przecież to drzewo było. Lol. Dobra. Chyba już wyciąłem wysoko nawet. Wyżej nie dostanę. Sobie postawię tutaj dirta. No tak, przecież... Ajajaj. Dobra, wykopiemy tu trochę. I tak to trzeba wyrównać, żebyśmy mieli gdzie się budować, bo tak na takiej górka tutaj niżej to nie ma sensu, bo to nie ma być małe, tylko no jednak wyglądające jak domek, więc tutaj będę musiał wszystko wyciąć, ale znaczy wykopać, ale to już nie będę was tym zanudzał. <coughs> Okej. Postawię sobie tu i dokończę to. No świetnie, świetnie, świetnie. A muszę sobie nową podkładkę pod myszkę kupić, no bo ta mi trochę tak zacina i mam problemy trochę. Ale na pewno kupię. Groszowe sprawy. Okej. No to tak, to już wykopę.
I tak, zejdziemy jeszcze po... Znaczy, wykopiemy sobie gruz, czyli kobla, żebyśmy mogli sobie zrobić lepszy kilof. No nie wiem, nie, tam nie wejdę, bo nie wiadomo, co tam czeka. A ja nie mam żadnego miecza, więc to nie ma sensu. O, i właśnie. Od razu sobie zaznaczymy miejsce, gdzie będziemy budować ten domek. <coughs> Bo mówiłem, że gram już na takiej paczce modów. To sobie zaznaczymy, tutaj będzie domek. I wybierzemy sobie kolor... Może być taki. No i mamy. Już nie zgubimy naszego domku. Bo też nie lubię po prostu grać bez takich modów, bo pójdę gdzieś na jakieś polowanie, wejdę w jedną jaskinię, zobaczę, że jest jakaś ukryta jaskinia, jakieś diamenty, pójdę za tym, a później jak będę wracał, to już jest problem. A te pochodnie no mi mało pomagają. No ale dobra, to nie będzie takiego problemu. Tu sobie wykopiemy tak, żeby nie było. A no tak, przecież to jedno. O, tu też wiecie co? Fajne miejsce, żeby tutaj może się wybudować jednak. Ale nie, tu, o, tu sobie zrobimy taki jakiś schron. Będą jakieś, nie wiem. No, coś będzie tu na pewno. Farmę może zrobię tutaj. I odkryję trochę, żeby było słońce. Wszystko z czasem jeszcze pomyślimy. Na początek mówiłem. Miejsce na domek i takie podstawowe, czyli kilof i siekierki z kamienia. Dobra, tyle kamienia nam wystarczy. Piasek to później wykopię sam już. Dobra. I weźmiemy tutaj tak. A, bo nie zrobiłem patyków, no tak. Dobra. I jeszcze kilof. Dobra, to jeszcze zrobię miecz. Tutaj miecz, tak. Okej. Teraz mamy mieczyk, więc będziemy nawalać creepery i te inne stwory. No to dobra. Tutaj będzie nasz domek pierwszy. Tutaj drzewo się niszczy, właśnie liście opadają. To tak, to wykopać trzeba. Wywalimy tą jedną siekierkę już.
Później mam problem z miejscem w ekwipunku. I dlatego tak. Zasadzimy sobie te kakałka <laughs> na drzewach. Nie wiem gdzie, może tam, gdzie planowałem farmę. No to dobra, to na pierwszy odcinek się z wami żegnam. Jeżeli się podobało, możecie zostawić komentarze, zostawić łapki w górę lub subskrypcję. I zapraszam oczywiście też do hejtowania, będę wiedział, co źle robię. No i zapraszam was do następnego odcinka. Cześć!